Wysoka Rado, Szanowni Państwo, otwieram sesję nadzwyczajną Rady Miejskiej w Oleszycach, zwołaną na wniosek Pana Burmistrza. Serdecznie witam Państwa radnych, witam Pana Burmistrza, Pana Skarbnik, witam pracowników również. Stwierdzam, że na ogólną liczbę 15 radnych, 11 jest obecnych, a więc sesja jest prawomocna do podejmowania uchwał. Porządek obrad dzisiejszej sesji przedstawia się następująco. A więc otwarcie i stwierdzenie prawomocności obrad, przedstawienie porządku obrad, głosowanie nad projektem uchwały nr 72 w sprawie uchylenia uchwały Rady Miejskiej z dnia 21 lutego i punkt czwarty, głosowanie nad projektem uchwały nr 73 w sprawie wprowadzenia zmian do uchwały Rady Miejskiej nr 10 z 31 maja w sprawie emisji obligacji miasta i gminy Oleszyce oraz określenia zasad ich zbywania, nabywania i wykupu i zakończenia obrad. Czy ktoś w temacie porządku obrad? Jeśli nie, to przystępujemy do rozpatrywania poszczególnych punktów porządku i prosiłbym Panią Skarbnik o przedstawienie projektu uchwały numer 72.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, czytam projekt numer 72, uchwała Rady Miejskiej w Oleszycach z dnia 4 czerwca 2019 roku w sprawie uchylenia uchwały Rady Miejskiej nr 7/47 z 21 lutego 2019 roku. Podstawa prawna ustawa o samorządzie gminnym i ustawa o finansach publicznych. Rada Miejska w Oleszycach uchwala co następuje. Paragraf 1. Uchylić w całości uchwałę nr 7/47/2019 Rady Miejskiej w Oleszycach z dnia 21 lutego w sprawie zaciągnięcia pożyczki długoterminowej z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Rzeszowie. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierzyć burmistrzowi miasta i gminy. I paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie dniem podjęcia. Ja tylko nadmienię, proszę Państwa, że ta konieczność wyszła. Ja wczoraj zawiozłam uchwały do regionalnej, bo to dzisiaj jest tam kolegium. No i w trakcie jeszcze po prostu analiz wyszło, że jednak ten projekt, który tam Państwu był wcześniej przedłożony i zdjęty, że on jednak musi być podjęty właśnie, żeby można było dalej pracować nad tymi uchwałami w sprawie emisji obligacji.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Jeśli nie, to przystępujemy do głosowania. Pani Zygmunt.
Kto jest za przyjęciem uchwały projekt nr 72? Proszę o podniesienie ręki i nacisnąć przycisk. Pan Szykiel. Przy włączeniu do uchwały. Proszę. Już, tak? To może przez podniesienie ręki i tutaj pan informatyk zaznaczy. Jest za, tak? Za. I pan Osiowy jest za. Dziękuję. Głosowało 11 radnych, 11 było za, nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał, uchwała została przyjęta. 12. 12, bo pan Osiowy doszedł, także 12. Dobrze. Proszę o kolejny projekt uchwały, projekt numer 73.
Projekt numer 73. I ja przeczytam projekt, a później powiem tylko właśnie, co tam się zmieniło. W sprawie wprowadzenia zmian do uchwały Rady Miejskiej nr 10/72/19 z dnia 31 maja 2019 roku w sprawie emisji obligacji miasta i gminy Oleszyce oraz określenia zasad ich zbywania, nabywania i wykupu, podstawa prawna, też ustawa o samorządzie, o finansach i obligacjach i paragraf pierwszy w uchwale nr 10/70/219 z dnia 31 maja tego roku Rady Miejskiej w Oleszycach w sprawie emisji obligacji miasta i gminy Oleszyce oraz określenia zasad ich zbywania, nabywania i wykupu wprowadza się następujące zmiany. Paragraf 6 ustęp 2 otrzymuje brzmienie. Rozchody związane z wykupem obligacji zostaną pokryte z dochodów własnych miasta i gminy Oleszyce, a pierwotna treść tego paragrafu 6 ustęp 2 było, że rozchody związane z wykupem obligacji zostaną pokryte z dochodów własnych lub przychodów miasta i gminy Oleszyce, czyli po zmianie nie ma już wyrazów lub przychodów. I to by tylko tyle było odnośnie tej zmiany. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Jeśli nie ma, przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały projekt numer 73? Proszę o podniesienie ręki i nacisnąć przycisk.
Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Kończymy głosowanie. Pan Szyk był za i pan Wesoły też był za. W głosowaniu wzięło udział 12 radnych, 12 było za, nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Wysoka Rado, zamykam sesję nadzwyczajną Rady Miejskiej w Oleszycach.
Szanowni Państwo, ja chciałam bardzo podziękować tu Panu Przewodniczącemu za taką, no, można powiedzieć, odwrotną reakcję i tutaj wszystkim Państwa. No, sytuacja taka no, wystąpiła nieprzewidziana, która, no mówię, w piątek tak wyglądała, wczoraj się ta sytuacja zmieniła i tutaj powiem tak, no gra rolę ten czas z tymi obligacjami, że od lipca się zmieniają przepisy, bo tak to normalnie można by było to wszystko odłożyć do kolejnej sesji. Także jeszcze raz dziękuję, że Państwo tutaj raczyli przybyć i głosować.
Ja jeszcze chciałem zwrócić uwagę tylko, że dzisiaj jest 4 czerwca i mamy 30. okrągłą rocznicę wyborów, pierwszych powojennych wolnych wyborów. Tak na marginesie.